Cześć, witajcie! Dziś pokażę Wam, jak mycie podłóg może przestać być uciążliwym obowiązkiem i zamienimy tą czynność w coś prawie bezwysiłkowego. W tym filmie pokażę Wam, jak działa HYGSE Akva, automatyczny odkurzacz dwa w jednym z funkcją mopowania, który może odmienić codzienną rutynę. Nie tylko omówię sam sprzęt i jego funkcje, ale sprawdzę, jak działa on w praktyce. Czy rzeczywiście radzi sobie z najtrudniejszymi zabrudzeniami? Czy ma odpowiednie parametry oraz jak długo może pracować? Zostańcie ze mną do końca, aby poznać odpowiedzi na te i wiele innych pytań. Na początku może zajrzyjmy, co skrywa opakowanie hygse akva. W środku znajdziemy odkurzacz z elektroszczotką, szczotkę do czyszczenia wałka, zbiorników i stacji oraz funkcjonalną stację dokującą, która pełni aż dwie role. Ładuje sprzęt, a także go czyści. Na stronie producenta można dodatkowo dokupić elementy wymienne, takie jak wałek oraz filtr HEPA. Na pierwszy rzut oka całość wygląda naprawdę bardzo dobrze. Elegancki ciemny kolor oraz futurystyczne wykończenia sprawiają, że jest to sprzęt, którego nie wstyd postawić na widoku. Minimalistyczna konstrukcja nie tylko cieszy oko, ale również zwiększa wygodę użytkowania. Dzięki temu sprzęt również prowadzi się przyjemnie i bez żadnych oporów. Urządzenie zostało zaprojektowane z myślą o intuicyjnej obsłudze. Przy rękojeści znajdziemy trzy dobrze rozmieszczone przyciski. Odpowiadają one za włączanie, zmianę trybu pracy oraz automatyczne czyszczenie. Po wewnętrznej stronie umieszczono pojemnik na czystą wodę o pojemności siedemset pięćdziesiąt mililitrów, a po przeciwnej stronie urządzenia znajdziemy nieco mniejszy zbiornik na brudną wodę, który mieści siedemset dwadzieścia mililitrów. Tuż przy podłodze jednym z istotnych elementów jest wałek, który wraz z silnikiem o mocy dwieście watów skutecznie zadba o czystość powierzchni. Ale to nie wszystko, bo hygse akva kryje w sobie baterię o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin, co zapewnia nawet czterdzieści minut pracy na jednym ładowaniu. Jest to wbrew pozorom wystarczający czas, aby posprzątać nawet stumetrowe mieszkanie lub dom. Na koniec warto wspomnieć o jeszcze jednym ważnym detalu. Zamontowanym filtrze E P A, który dodatkowo oczyszcza powietrze przepływające przez urządzenie. Dzięki temu HYGSE nie tylko sprząta, ale również poprawia jakość powietrza w Twoim domu. Przechodząc dalej, hygse akva ma trzy tryby. Pierwszy z nich to Eco, który jest cichy i oszczędny. Drugi Max, zapewniający pełną moc oraz trzeci tryb sterylizacji dbający o higienę podłóg. Sprzęt waży cztery kilo, ale nie martwcie się, bo nie trzeba go dźwigać, ponieważ posiada on napęd, który prowadzi odkurzacz do przodu. Na co należy zwrócić jeszcze uwagę? Na pewno świetnym rozwiązaniem jest automatyczne czyszczenie wałka, co ułatwia konserwację i utrzymanie odkurzacza w świetnej kondycji. Nie narażamy się tym samym na brzydki zapach z urządzenia po zakończeniu pracy oraz na to, że efektywność sprzątania mogłaby znacznie spaść. Po każdym użytkowaniu należy przeprowadzić taką procedurę, ale jeśli zabrudzenia były dość mocne, zaleca się wykonać ją nawet dwa razy. A teraz coś, co naprawdę robi wrażenie. Elegancki wyświetlacz L E D. To tutaj znajdziesz kluczową informację o aktualnym trybie pracy, poziomie naładowania baterii oraz wyświetlone zostaną wszystkie komunikaty dotyczące stanu urządzenia. Wszystko w czytelnej i nowoczesnej formie. Dodam tylko jeszcze, że są także komendy głosowe w języku polskim, lecz jeśli kogoś te wydobywające się dźwięki by dość mocno irytowały, to można je jak najbardziej wyłączyć.
Roztwór czyszczący gotowy. Rozpoczynam samooczyszczanie. Czyszczenie rąki zmywającej.
Dobrze, a więc część teoretyczną mamy za sobą, więc sprawdźmy, jak ten sprzęt radzi sobie w akcji. Na początek postanowiłem sprawdzić, jak hygse Akva poradzi sobie z częściowo zaschniętą plamą kawy. Jak wiadomo, jest to jedno z częstszych zabrudzeń. Gdzieś tam zawsze coś skapnie na podłogę, nie zauważymy, a później jednokrotne przejechanie mopem podłogi nie zawsze załatwia sprawę i trzeba się z tym trochę męczyć. W tej kwestii HYGSE już po jednym przejeździe praktycznie czyści podłogę. No, maksymalnie dwa razy trzeba przejechać, aby te mocniej zaschnięte zabrudzenia zebrać. Mimo wszystko ten test wypadł naprawdę dobrze. Następnie chciałem sprawdzić, czy ten odkurzacz wciągnie dużą ilość rozlanej cieczy i jednocześnie jej nie rozmaże po podłodze. Mogłem użyć zwykłej wody, ale przyjąłem, że akurat przypadkiem rozlał mi się cały kubek kawy na ziemię. Wcześniej bym prawdopodobnie zbierał to szmatką i wykręcał do zlewu, ale po co przecież mam odkurzacz, który ma zrobić to za mnie. Tutaj również po jednym przejeździe podłoga była czyściutka, a cała kawa znalazła się w zbiorniku na zanieczyszczenia. Na samym końcu postawiłem na miks, bo skoro jest to odkurzacz dwa w jednym, to powinien wciągać też kurz i inne zabrudzenia. Rozlałem więc przypadkowo mleko wraz z płatkami owsianymi. Takiego zabrudzenia ani nie zmyje mop, ani nie jest w stanie wciągnąć tego odkurzacz. I tu moje zdziwienie było największe. Wszystko zostało zebrane bez żadnego ale. Odkurzacz dobrze mopuje, ale ma też wystarczająco dużo mocy, aby wciągnąć większe zabrudzenia. Dla mnie jest to wystarczający powód, aby naprawdę rozważyć zakup takiego urządzenia dwa w jednym zamiast zwykłego odkurzacza. Zwłaszcza że w niemal całym domu mam położone kafle lub panele. Chciałem jeszcze wspomnieć co nieco o baterii. Wcześniej mówiłem, że wystarcza ona na około czterdzieści minut pracy. Ja przyznam się, że używałem tego urządzenia naładowanego do pięćdziesięciu procent i wysprzątałem ponad pięćdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni. Co warto dodać, to należy zostawić około dwadzieścia procent naładowania baterii z tego względu, że po skończonej pracy, jak już odłożymy urządzenie, no to dobrze jest od razu wyczyścić ten wałek. Jeżeli tego nie zrobimy, będziemy musieli zaczekać, aż urządzenie się doładuje i dopiero później kliknąć ewentualne czyszczenie wałka, co finalnie może skończyć się tym, że zapomnimy to zrobić. Druga kwestia dotyczy tego, na ile tak naprawdę starcza taki jeden pełny zbiornik napełniony czystą wodą. I starcza on na ponad pięćdziesiąt metrów powierzchni. Yy, Mówię tutaj o trybie eko. Wszystkie testy, które dzisiaj przeprowadziłem, były wykonane właśnie w trybie eko. Jeżeli chodzi o kwestię czyszczenia wałka, tutaj sprawa ma się trochę inaczej, bo pełny ten zbiornik wystarcza na dwa pełne cykle. Jak dla mnie jest to wystarczające. Jakby był to jeden cykl, można by było narzekać, ale pełne dwa cykle są jak najbardziej zrozumiałe. Nie da się samym powietrzem wyczyścić takiego wałka. Wiadomo, trzeba trochę tej wody zużyć, żeby on był czysty. Czy zatem hygse Akva to dobry sprzęt? Mimo drobnej wady w postaci braku możliwości suszenia wałka w stacji, moim zdaniem jak najbardziej tak. W tej sytuacji najlepiej jest go po prostu wyjąć i wysuszyć poza nią. Ale spokojnie, jest dla niego specjalne miejsce w stacji czyszczącej. Jak już wspomniałem, jego największą zaletą jest to, że może on wysprzątać dosłownie każde zabrudzenie. Działa jak odkurzacz i mop w jednym. Nie musisz się już zastanawiać, czego użyć do sprzątania na przykład rozlanych płatków z mlekiem. Ten sprzęt zrobi to za Ciebie i to bez wysiłku. Nie będzie to może urządzenie, które sprawdzi się w każdych warunkach, no bo nie zaleca się go używać na dywanach. Ale jeżeli masz na przykład w pomieszczeniu mniejsze dywaniki, to zawsze przed sprzątaniem można je wytrzepać na panele czy kafelki i działać dalej. A teraz pytanie do Was, czy korzystacie z takiego rodzaju odkurzaczy dwa w jednym? A może macie jakieś inne rozwiązania na takie zabrudzenia? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić lajka i suba, jeżeli ten materiał Wam się spodobał. Dzięki za dziś i do zobaczenia już w kolejnym filmie.